Aruś, daj mi 3 minuty, muszę telefon wykonać, dobrze? Odejdę tylko na chwilę, dobra?
Nie ma sprawy.
No witam cię, Mareczku.
Siemasz, Piotruś.
Siemanko, co tam? Co ci potrzeba, Koluniu?
Piotruś, jest coś takiego ko ciebie, mam taką kuparkę do zabrania.
Aha, a ile waży?
A ty, na moje oko z 5-6 ton.
Mam nisko podłogę, na którą możemy ją spokojnie targać.
O, no. Dobrze, to Piotruś, teraz mam pytanie dla ciebie. Ile?
No tak jak dla ciebie, to dam 2,5 tysiąca.
Nie, no człowieku, no ja ty za nią muszę 3,5 zapłacić.
Nie kręć, nie kręć gitary, Marek.
Dobra, Piotruś. Piotruś, żeby była moja krzywda, 2600.
2600. Niech ci będzie, tylko dlatego, że cię skubańcu lubię.
No i... Piotruś, ty mordo, ty moja, ja ci SMS-em wysyłam adres i dawaj go, dawaj, bo szkoda czasu.
Już ci go daję, już zaraz będzie leciał.
Aluś, przyjedzie chłopaczyna, obejrzy, jedziemy do tłuszcza, ważymy, płacę ci pieniążki od razu.
Dobra.
Dobra, to idź, ja tu czekam na chłopaka, dobra?
To czekamy. Dobra.
I co będzie?
Piotr mi da 2600 za to. To trochę sprzedamy, będę miał 600 zł zarobku.
O.
To źle.
Dobrze, bardzo dobrze. Marek, ty to masz więcej szczęścia jak rozumu.
A jak?
O, chyba jedzie już.
O, jedzie.
No takiego to się spokojnie zmieści.
No, wreszcie przyjechaliście. Siema, mordy.
Cześć, Mareczku.
Cześć, cześć.
Cześć.
Siema, mordo.
Cześć, Marek. No dzwoni Stalowy, że jakąś kopareczkę ma dla nas.
No jest, tam stoi, widzisz?
Chodź, pokaż, co to jest.
Posłuchaj, ugadałem się ze Stalowym, że 2600 mi za to zapłacicie.
No dobra, jak Stalowy powiedział, że 2600, no to nie ma problemu, no to...
2600. Że macie uciąg i pociągniecie.
Mareczku, to nie mamy na co czekać. Michał, dawaj ten, bierzemy najazdy, opuszczaj i próbujemy ją załadować.
Dobra.
No, ty masz jakieś pieniądze w tłuszczu sobie?
No co tam? No.
Masz 1900 zł?
No ale...
Słuchaj, to może resztę mi zapłacisz, no jak wjedziemy na wagę, a za resztę mi na wadze dopłacisz.
No dobra, dobra, nie ma problemu.
Dobra, dawaj.
To ci dam i ten.
Dawaj.
Tylko wiesz, żeby tam wszystko legal było, żebyśmy dojechali, żebyśmy to zrobili profesjonalnie na firmie już, co nie?
Zaraz właściciel przyjdzie i już.
Biznes jest dogadany. Można przygotować maszynę do transportu.
Dobra, możesz wciągać, Paweł, powoli. Wciągaj powoli.
Tak, słuchaj mnie. Umówiliśmy się na 1950 zł, tak?
No.
Proszę przelicz.
Pięknie szeleszczy.
Przelicz.
Pięknie szeleszczy.
Ja już ci zapłaciłem, przynieś tylko mi umowę i nie musisz ze mną na zło.
Dobra. Idę po dokumenty.
Dobra.
Nigdzie się muszę wybierać.
Dobra.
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 Dzięki.
Dobra, dzięki.
Dotychczas wszystko układa się perfekcyjnie. Marek nawet nie ruszył nogi z posesji, a koparka właśnie dzięki mocom wyciągarki wjeżdża na lawetę.
Dobrze idzie. Powoli wciągaj.
Szkoda liny.
Wciągaj, wciągaj!
Co? Słuchajcie, bo w dużej mierze blokuje ta łyżka.
Marek, weź tą łyżkę do góry. No człowieku, nie widzisz, że wciągarka ma za duże obciążenie?
Pociągnij ją!
Kasę chciałeś, to dałem, to teraz pomagaj.